W tym odcinku przetestujemy sobie Tigera Exotic. Tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie firmę, jest to Tiger. I informację, że jest to Energy Drink. Napisany smak jest to Exotic. Skład produktu. Wartość odżywczą. I informacja, że produkt się przetwarza, żeby po wypiciu tą puszkę wyrzucić. Pojemność jest to pół litra. Kod kreskowy. I datę końca świata. Teraz możemy przechodzić do otworzenia i nalania produktu. Tak jak widać, się prezentuje produkt po nalaniu. Jak widać, ma on taki czerwony kolor. Teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. Ja tutaj czuję taki truskawkowy smak. Są jeszcze wyczuwalne jakieś inne owoce z tyłu, ale nie jestem w stanie określić jakie. Jest to dobre. Tutaj macie cena, jest to cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. A przy zakupie dwóch sztuk sztuka wychodzi po trzy osiemdziesiąt. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma przyjemny truskawkowy smak. Natomiast tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że odbija się po wypiciu. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę. osiem na dziesięć, ponieważ jest naprawdę smaczny. I na dzisiaj to koniec i pa pa!